Siemanko, dzisiaj będzie porównanie, na które czekaliście, czyli majonezy. Najlepszy majonez w Polsce, czyli Winiary, i najlepszy majonez niemiecki, czyli Thomy. Także lecimy do marketu, kupimy najlepszy majonez w Niemczech i porównamy już w domu. No i tutaj mamy najlepszy majonez w Niemczech, Thomy, i on będzie konkurował z naszym Winiary. Zobaczymy, jak to wypadnie. Dla mnie to jest najlepszy majonez tutaj, a Winiary dawno nie jadłem. Także biorę i testujemy już w domu. Cześć, witajcie, jestem już w domu i będzie wielki test. Mamy tutaj dwa majonezy. Najlepszy w Niemczech, czyli Thomy, i najlepszy w Polsce, to znaczy uchodzący za najlepszy w Polsce majonez Winiary. Wiem, że też niektórzy lubią kielecki, ale większość zawsze jednak wskazuje na ten Winiary. Dzisiaj zobaczymy, który jest lepszy, czy niemiecki, czy ten polski. Dawno nie jadłem majonezu Winiary. No i mamy tutaj już dwie połówki jajka. Weźmiemy najpierw trochę majonezu Winiary. Jedno oko tutaj zakryjemy. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to konsystencja. Tutaj Winiary jest bardziej gęsty. I czas spróbować samego jajka, nie będę tutaj ogórka i tych dodatków brał. Bierzemy i próbujemy. To jest Winiary. Bardzo dobry majonez. Zupełnie różni się od tego niemieckiego. Jeszcze nie próbowałem niemieckiego, ale znam. Wezmę trochę więcej tego majonezu. Nie czuć tej octowości, gdzie w każdym majonezie niemieckim ten ocet występuje. Faktycznie jest pyszny. Dobra, próbuję teraz tego niemieckiego. Teraz wezmę trochę więcej, bo nic prawie nie poczułem. Kurde, byłem pewny, że ten niemiecki wygra. On mi tak na co dzień smakuje. Spróbuję jeszcze teraz test z samą łyżeczką bez tego jajka. No i zaczniemy od polskiego. No, pyszny jest ten majonez. Tyle lat go nie jadłem, byłem pewny, że on już nie będzie mi smakował. To w ogóle są dwa inne majonezy, nie ma porównania. Dobra, spróbuję jeszcze raz tego Thomy. Znów ta słoność. Nie wiem, dlaczego w Niemczech w każdym produkcie jest tyle soli. Do tego octowość. Czuć ocet, no ale on mi na co dzień smakował, dlatego dziś powiedziałbym, że to jest sama sól z octem, tylko dlatego, że porównałem sobie to z polskim majonezem. Taki mocno zbity, gęsty, zobaczcie. To się ledwo rusza, to nie jest płynne. Za to ten niemiecki, zobaczcie. On jest taki rzadki. No nic, szczerze, po prostu wygrał dzisiaj majonez Winiary. I to deklasując ten niemiecki. A uwierzcie mi, że to jest jeden z lepszych majonezów w Niemczech. Jak nie najlepszy. Także tu Winiary na plus. Fajnie. A wy nie zapomnijcie obserwować, żeby zobaczyć kolejne teksty. Niedługo już będą testy z jakichś barów, restauracji. Także trzymajcie się, do następnego. Cześć.